Tutaj Andrzej zatytułował to spotkanie 72 godziny ze świętym Józefem, ale jakoś śmieję się, że zupełnie mi to nie pasuje do świętego Józefa. Nie znajduję jakiegoś umocowania biblijnego w tym czasie, o ile to te trzy doby pasują do wydarzeń z życia Pana Jezusa, to nie za bardzo pasują do świętego Józefa. No bo Pan Jezus, wiadomo, trzy doby w grobie przed zmartwychwstaniem, 3 dni w świątyni, wtedy jak miał 12 lat, to po 3 dniach go znaleźli. Natomiast 72 godziny z Józefem to jest jakieś ograniczenie świętego Józefa. Ojciec Święty nam proponuje cały rok, ale myślę, że tenże sam papież w tym liście, który napisał na rok świętego Józefa, sugeruje pewną postawę, na którą chcę zwrócić uwagę. Ja jestem w takim wielkim podziwie dla tego tekstu. Już kilkakrotnie go czytałem i ciągle znajduję tam coś niesamowitego, wielkiego w tym tekście. I chcę zwrócić uwagę na taki fragment. Najpierw też go zacytowałem w tym biuletynie, który się ukazał w tym miesiącu, w lutym. Mianowicie papież stawia między innymi takie pytanie. Musimy zawsze zadawać sobie pytanie, czy z całych sił strzeżemy Jezusa i Maryi, którzy w tajemniczy sposób są powierzeni naszej odpowiedzialności, naszej trosce, naszej opiece. Zwróćcie uwagę, my w naszej pobożności najczęściej się powierzamy Jezusowi, Bogu, Matce Najświętszej, prosimy o wstawiennictwo świętych, no nie? A tutaj papież jakby odwracał kolejność i mówi, musimy zawsze sobie stawiać pytanie, czy z całych sił strzeżemy Jezusa i Maryi, którzy w tajemniczy sposób są powierzeni naszej odpowiedzialności, naszej trosce, naszej opiece. Syn Wszechmogącego Boga przychodzi na świat, przyjmując stan wielkiej słabości. Staje się tym, który potrzebuje Józefa, by był broniony, chroniony, otoczony opieką, wychowywany. Bóg ufa temu człowiekowi.
Musimy zawsze sobie stawiać to pytanie, czy z całych sił strzeżemy Jezusa. I w tym kontekście, jak patrzymy na świętego Józefa, to skoro on jest opiekunem Jezusa, no to małego Jezusa, dziecka Bożego, no to nie można go ująć w ramy czasowe, bo dziecko jest w swoim zachowaniu nieobliczalne, no nie? Ono ciągle potrzebuje opieki, ciągle potrzebuje zaangażowania, ciągle potrzebuje naszej troski, czy troski ojca, troski opiekuna. Nie można sobie zaplanować w opiekowaniu się dzieckiem ram czasowych, no nie? Między 6 rano a 6:15 toaleta poranna, śniadanko o 8, obiad o którejś tam, wieczorem trochę zabawy i dziecko potrzebuje nieustannie czasu. I to jest taka wskazówka, myślę, i przypomnienie dla nas wszystkich, dla wszystkich ochrzczonych ewidentnie, ale jakoś szczególnie dla mężczyzn, że o tego Jezusa w codzienności mamy się troszczyć. W naszym życiu, w naszej rodzinie i w Kościele. To jest niesamowite, że papież jakby rysuje taką nową perspektywę albo przypomina o tej perspektywie. I trzeba sobie stawiać właśnie to pytanie, jak to wygląda w mojej codzienności. Czas Wielkiego Postu, który rozpoczęliśmy, no nie, to jest czas, którym jesteśmy wezwani do nawrócenia ku Chrystusowi, nawrócenia do większego otwarcia na Jego obecność, do tego nawrócenia, w którym rzeczywiście On będzie w centrum naszego życia. Czy jecie, czy pijecie, wszystko na chwałę Bożą czyńcie. I to jest taka fundamentalna rzecz, do której ciągle musimy wracać, no nie? I stawiać sobie pytanie, jak to wygląda w tej mojej codzienności. Moja troska o Jezusa w moim życiu na co dzień, czyli moja modlitwa, korzystanie z sakramentów świętych, pełne uczestnictwo w Eucharystii. Jak to wygląda? Jak to wygląda ta troska o Jezusa w mojej rodzinie, w sercach moich najbliższych, ktoś żyje w małżeństwie. Troska o Jezusa w mojej współmałżonce, troska o Jezusa w moich dzieciach. <clears throat> To jest taki fundament. To jest taki fundament. My gromadzimy się jako mężczyźni świętego Józefa. Jest w Kościele w Polsce w tej chwili, i nie tylko w Polsce, ale na świecie, wiele różnych wspólnot i ruchów, które gromadzą mężczyzn. Ja tutaj, Andrzej mi tu kilka dni temu podrzucił taką książkę księdza Adama Rybickiego, Od antropologii do duchowości mężczyzny. Ogromna erudycja księdza Adama i podejmuje taką refleksję nad duchowością i tożsamością mężczyzn we współczesnym świecie. I też wymienia różnego rodzaju ruchy męskie, które są, poczynając tutaj od Tatonetu, poprzez mężczyzn świętego Józefa, wojowników Maryi, i jeszcze kilka innych, jest i mężczyźni pustelni, mężczyźni świętego Jana Chrzciciela, Bractwo Przymierza, Lew Judy, Męska Strona Rzeczywistości, Męskie Plutony Różańca, Męska Grupa Świętego Andrzeja Boboli, Przymierze Wojowników, Rycerze Kolumna, Vera Virtu, Bracia Zmartwychwstania, Nazaret, Męska Grupa Różańcowa, Niepokonani, Niepokalani i wiele, wiele, wiele innych. Wszystkie one, myślę, że zawierają w sobie takie dwa elementy istotne. Pierwszy i najważniejszy to jest prowadzić mężczyzn do żywego spotkania z Jezusem. A drugie to jest ten wątek pytania, co to znaczy być mężczyzną we współczesnym świecie. Jaka jest tożsamość mężczyzny. Myślę, że to, że powstaje tyle tych różnych męskich inicjatyw, jest jakiś znak czasu, że Duch Święty się upomina o mężczyzn, puka do męskich serc i niejako wymusza to, żebyśmy sobie stawiali to pytanie, kim jestem jako mężczyzna, no nie, jakie jest moje powołanie, moje miejsce w Kościele, moje miejsce w historii zbawienia, którą ostatecznie pisze Duch Święty w świecie. Ale też każdy z tych ruchów męskich ma jakieś narzędzie, które ma prowadzić właśnie do do celu, czyli do żywego spotkania z Chrystusem i do odpowiedzi na to pytanie o tożsamość mężczyzny. I dla mężczyzn świętego Józefa tym narzędziem takim podstawowym jest ten program 72 godzin do zmartwychwstałego życia. I to jest narzędzie, no nie? Jeżeli ktoś się utożsamia z ruchem mężczyzn świętego Józefa, no to jakoś powinien to narzędzie wziąć w taki bardzo konkretny sposób. To jest niejako coś więcej od tego fundamentu, który mamy realizować na co dzień. Nie? Tego fundamentu, który wynika z sakramentu Chrztu Świętego. Tego fundamentu, którym jest ta codzienna troska o Jezusa w naszym życiu. Musimy zawsze zadawać sobie pytanie, czy z całych sił strzeżemy Jezusa i Maryi, którzy w tajemniczy sposób są powierzeni naszej odpowiedzialności. To wynika z Chrztu Świętego. To jest nasza codzienność, nasza wierność Chrystusowi na co dzień. Natomiast jeżeli podejmujemy jakieś większe zaangażowanie, właśnie chcemy się włączyć w ruch mężczyzn świętego Józefa, podejmujemy to takim znakiem rozpoznawczym, takim narzędziem, którym się chcemy posługiwać, jest ten program 72 godzin do pełni życia, czy do życia zmartwychwstałego. I takie jest źródło, które wierzymy, że jakoś Duch Święty natchnął Donalda, żeby jakby podpowiedzieć temu ruchowi właśnie takie narzędzie. Czyli co? Czyli tak jak to jest wyliczone, te 72 godziny, to jest jeden weekend w roku, to jest jeden dzień i tutaj przede wszystkim jakoś zwracamy uwagę na to oblężenie Jasnej Góry i comiesięczne spotkanie dwugodzinne połączone z dzieleniem się w grupach. To jest bardzo ważny ten element dzielenia się w grupach, gdzie mężczyźni dzielą się swoją wiarą, umacniają się poprzez dzielenie się swoją wiarą. I to jest taki rdzeń, który ma jakby charakteryzować mężczyzn świętego Józefa. Natomiast oprócz tego, i to o tym dzisiaj jakoś chcemy pogadać sobie, Te męskie grupy mężczyzn Świętego Józefa w swoich parafiach, w swoim rejonie mogą podejmować sobie różne, różne inicjatywy, no nie? Niektóre z nich mogą być włączane w ten program 72 godzin, o ile jakby będą w duchu tej formacji męskiej, ale oczywiście jest duża otwartość na różnego rodzaju inicjatywy, które jakby każda grupa, każda wspólnota, każda grupa czy parafii mężczyzn, czy może podejmować. I myślę, że to jest ważne, bo to, żeby tutaj wprowadzić taki pewien ład, pewien porządek w całym ruchu mężczyzn Świętego Józefa. Czyli jest fundament, no nie? Fundament wypływający z chrztu, nasza codzienność, którą mamy realizować jako ludzie wierzący. Jest coś, co chcemy dać więcej, czyli włączamy się w ten program 72 godzin. A oprócz tego, jeżeli są takie możliwości, są pragnienia, są inicjatywy, to można podejmować różnego rodzaju inne działania. W kontekście tego programu 72 godzin jeszcze chcę zacytować jeden na koniec fragmencik Ojca Świętego z jego listu Patris Corde, w którym papież pisze tak. Szczęście Józefa nie polega na logice ofiary z siebie, ale daru z siebie. Dla mnie to też było takie zaskakujące to stwierdzenie Ojca Świętego. Bardzo często w myśleniu mamy taką postawę albo takie myślenie, że ja podejmuję jakąś ofiarę, że się ofiaruję, że składam ofiarę, no nie? Natomiast papież mówi, nie, to trzeba gdzieś zmienić myślenie. To nie chodzi o to, żebyśmy byli tylko ofiarnikami, tylko ludźmi, którzy podejmują, którzy dają dar. Dar. Bo jak jest miłość, no to jest dar. To jest dar. I papież <clears throat> Mówi tak, że w Józefie nigdy nie dostrzegamy frustracji, a jedynie zaufanie. Jego uporczywe milczenie nie rozważa narzekań, ale zawsze konkretne gesty zaufania. I dalej, w kapłaństwie, w życiu konsekrowanym wymagana jest tego typu dojrzałość. Tam, gdzie powołanie, czy to małżeńskie, do celibatu, czy też dziewicze, nie osiąga dojrzałości daru z siebie, zatrzymując się jedynie na logice ofiary, to zamiast stawać się znakiem piękna i radości miłości, może wyrażać nieszczęście, smutek i frustrację. Frustrację. Myślę, że to niech będzie takie podsumowanie, no nie? Patrzeć na program 72 godzin jako na dar. Dar miłości. Daję to Bogu, którego kocham. Daję to Jezusowi, którego kocham. Jako mój dar. Nie ofiarę, tylko jako dar. Amen.
Amen.
Amen. Może zrodziły się w nas jakieś pytania, myśli, refleksje. Nie to, żebym się odgrażał, ale jak nikt nic nie powie, to ja coś powiem.
Dawaj, Andrzej.
To ja chciałem wam coś pokazać. Chciałem wam pokazać prezentację z naszą misją, celem. To jest prezentacja, którą Boguś przepracował troszkę, więc ona jest maksymalnie uproszczona, maksymalnie zwięzła. Równocześnie myślę, że taka bardzo konkretna. O co chodzi w Mężczyznach Świętego Józefa, co jest naszym celem, co jest, do czego dążymy. Tutaj jest trochę prowokacyjny tytuł Odzyskiwanie utraconych pozycji. Te pozycje utraciliśmy nie ze względu na to, że ktoś nam je zabrał, ale ze względu na to, że sami wycofaliśmy się z naszej odpowiedzialności, z naszych męskich ról i zadań i potrzebujemy na nowo je odkryć i w nie wejść. Natomiast tym naszym celem, do którego zmierzamy, który jest istotą, najważniejszym zadaniem dla nas, to jest świętość mężczyzny, to jest świętość każdego z nas, ale też świętość tych mężczyzn, do których nas Pan Bóg posyła, po to, byśmy wszyscy mogli odkryć i wejść w Boży plan, w Bożą wizję dla naszego męskiego życia.
Tym naszym motto, tym naszym, że tak powiem, refrenem, o którym mówimy, do którego powracamy, to poznaj Boży plan dla twojego życia. Chcemy jako mężczyźni odkrywać to miejsce w Bożym planie, które jest dla nas przewidziane. Chcemy odkrywać te dobre dzieła, które Bóg przygotuje, byśmy mogli je pełnić. A żeby je pełnić, potrzebujemy nauczyć się, tak jak święty Józef, słuchać Boga, poznawać Jego serce, poznawać Jego wolę, poznawać Jego drogi, które są dla nas. Tym fundamentem dla nas są priorytety, które chcemy odkrywać, w których chcemy wzrastać, które chcemy pielęgnować. Po pierwsze, nasza osobista relacja z Bogiem jako fundament wszystkiego. Potem nasza żona jako ta, która jest nam dana przez Boga. Więc chodzi tutaj o poprawę, pogłębienie relacji, ale też po prostu troska o nią, dawanie jej naszego czasu, dawanie jej, <clears throat> że tak powiem, naszego zaangażowania, modlitwa za żonę, troska o jej świętość. Kolejny priorytet to nasze dzieci jako te, które są owocem naszej miłości. I tutaj potrzebujemy autentycznego autorytetu, który płynie z góry, który otrzymujemy z naszej relacji z Bogiem, który otrzymujemy też, który w jakiś sposób pokazujemy naszą postawą, postawą służby, postawą zaangażowania i postawą podnoszenia i afirmowania tego, co w naszych dzieciach jest wartościowe, dobre, co warte jest podkreślenia. Kolejny priorytet to nasza praca. Praca, która jest źródłem utrzymania dla naszej rodziny, ale taka praca, która daje nam radość i która jest efektywna, która jest pracą z zaangażowaniem. I ostatni, piąty priorytet to posługa, czyli wsparcie braci w wierze. I ta kolejność tutaj nie jest przypadkowa, dlatego że nie możemy zmieniać tej kolejności, na przykład postawić posługę przed relacją z Panem Bogiem, albo przed relacją z żoną, albo przed relacją z dziećmi, czy przed troską o potrzeby naszej rodziny. Więc te priorytety służą temu, byśmy nasze życie porządkowali i by nasze życie mogło się Bogu podobać.
Program 72 godziny, o tym już ksiądz Mirek mówił, więc żyjemy według priorytetów i realizujemy męskie spotkania 2 godziny co miesiąc w małej grupie, weekend raz w roku 42 godziny i konferencja jednodniowa 6 godzin. To razem daje 72 godziny, 3 dni, tyle czasu, ile Jezus potrzebował, by przejść przez Paschę do zmartwychwstałego życia. I jak wierzymy, Bóg da nam zmartwychwstałe życie w Jezusie, gdy będziemy wierni w realizacji tego programu w naszej codzienności, do czego bardzo serdecznie Was wszystkich zachęcam. Tyle z mojej strony. Czy ktoś ma tu jakieś uwagi, komentarze, przemyślenia, myśli?
Cześć, ja mam pytanko.
Dajesz.
Robiłem niedawno konferencję u nas w Zalesiu Górnym dla mężczyzn o Świętym Józefie. Próbowałem znaleźć, dlaczego mężczyźni Świętego Józefa nazywają się właśnie tak. Co święty Józef miał za znaczenie przy wyborze. Może wiesz? Przy wyborze.
Przy wyborze nazwy.
Mhm.
To znaczy, wiesz co, to jest tak, myśmy tą nazwę odziedziczyli po naszych braciach z Ameryki.
No to wiem, dlatego źródła Donalda.
Tak, to wiesz. Natomiast tak, natomiast Słowo Boże nazywa Józefa mężem sprawiedliwym. I jak ja sobie o tym myślę, dlaczego święty Józef, to myślę sobie przede wszystkim w ten sposób, że święty Józef był przez Boga przygotowany, wyposażony i postawiony w ważnym miejscu odpowiedzialności. I my chcemy, tak jak święty Józef, odkrywać to miejsce odpowiedzialności, w którym stawia nas Pan Bóg. I spełniać i realizować dokładnie to, do czego Pan Bóg nas zaprasza i zachęca. Myślę sobie jeszcze, że to też jest Patris Corde. To z kolei mi dźwięczy bardzo mocno takie stwierdzenie, że Józef, Pan Bóg zawierzył mu Maryję i Jezusa. Pan Bóg zawierzył mu skarb, zawierzył mu to, co najcenniejsze miał, nie? Swojego jedynego, jednorodzonego syna.
I to pokazuje, jak bardzo wielką odpowiedzialność dostał Józef, a z drugiej strony w jaki sposób był godzien tego, by taką odpowiedzialność Bóg mógł na nim położyć. Więc szukając wzorca dla męskości dzisiaj, trudno znaleźć lepszy wzorzec niż święty Józef. I ja sobie to przynajmniej w ten sposób tłumaczę, że potrzebujemy stawać się jak święty Józef, po to, by Bóg mógł nam zawierzyć i byśmy nie zmarnowali tych drogocennych skarbów, które nam powierzył. Bo jak pewnie większość z nas mamy żonę, mamy dzieci, które Pan Bóg nam zawierza. I tak naprawdę do tego, w jaki sposób wyjdziemy i zrealizujemy tą naszą rolę, w taki sposób nasze żony i nasze dzieci będą mogły przeżyć swoje życie. I myślę sobie, że mamy władzę nad ich życiem w ten sposób, że możemy albo je podnieść i wzmocnić, albo zniszczyć. I skoro Pan Bóg nam zawierzył te nasze skarby, tak jak świętemu Józefowi, to my potrzebujemy odpowiedzialnie stawać w tym miejscu i naśladować go w tym. To może tyle.